Wiedźmini, elitarni łowcy potworów. Mutanci stworzeni w wyniku brutalnych eksperymentów, by chronić ludzi przed zagrażającymi ich bestiami. Nadludzko szybcy, silni, odporni i w dodatku potrafiący korzystać z magii. Niegdyś było ich całkiem sporo i przez setki lat zdołali uratować tysiące ludzi przed potworami oraz poprawić jakość ich życia. I mimo to przez lata ilość przedstawicieli tych wojowników o nadludzkich umiejętnościach znacząco spadła i to nie tylko przez niebezpieczeństwa w postaci potworów, z którymi musieli się mierzyć. W trakcie wydarzeń sagi i gier wiedźmini są już niemal reliktem przeszłości. Po kontynencie wędrują już tylko jednostki. A jak do tego doszło? Dlaczego ich liczba tak drastycznie spadła i czy istnieje szansa, by wiedźmini kiedykolwiek powrócili? Postaram się odpowiedzieć wam na te pytania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Przed obejrzeniem muszę ostrzec was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi całego wiedźmińskiego uniwersum, zarówno gier, jak i książek. Zanim przejdę do powodów, przez które wiedźmini stali się już niemalże wymarłym gatunkiem, że tak to ujmę, myślę, że warto pokrótce wyjaśnić, dlaczego wiedźminów w ogóle postanowiono stworzyć i jak do tego doszło. Kilkaset lat temu, kiedy ludzie przybyli na swoich statkach na wiedźmiński kontynent, zaczęli powoli wypierać dawnych mieszkańców kontynentu, czyli przede wszystkim gnomy, wrany, bobołaki, elfy i krasnoludy. Ale ci często sami wycofywali się w głąb kontynentu, nie chcąc walczyć z ludźmi. Opuszczali nawet swoje miasta, które następnie zasiedlali właśnie ludzie. Jednakże pierwszym głównym niebezpieczeństwem dla przede wszystkim podróżnych oraz mieszkańców bardziej odizolowanych osad nie były elfy czy gnomy, lecz jak już się zapewne domyślacie, potwory. A szczególnie te, które pojawiły się w tym świecie w ten sam sposób co ludzie, czyli przez koniunkcję sfer. Oczywiście potwory występujące na kontynencie naturalnie, które były tu jeszcze przed koniunkcją, tak jak między innymi gryfy, mantikory czy wiwerny, również stanowiły dla ludzi zagrożenie, lecz zazwyczaj polowały raczej na hodowane przez ludzi zwierzęta oraz nie posiadały one tak niebezpiecznych dla ludzi umiejętności jak nowo przybyli goście. Niektórzy mogą pomyśleć, co ja w ogóle wygaduję, bo przecież mantikory, gryfy czy wiwerny też są śmiertelnie niebezpieczne. Oczywiście, że są, ale te potwory są częścią tego świata. Posiadają swoją tak zwaną niszę ekologiczną, jak mawiają druidzi. To znaczy jedzą tyle, żeby móc przetrwać, czyli wyżywić siebie i swoje młode. A człowiek nie stanowi podstawy ich diety. Nowe potwory postanowiły jednak uznać ludzi za właśnie podstawę swojego jadłospisu. Ponadto, jak już powiedziałem, posiadają one jeszcze niebezpieczniejsze dla ludzi niż możliwość latania i olbrzymia siła umiejętności. Niektóre z nich to przecież niematerialne widma, dla których palisady nie stanowią żadnej przeszkody, a inne potrafią nawet zmieniać swoją postać, dzięki czemu mogą przenikać do wiosek i żerować na ich mieszkańcach. Żeby bronić się przed takimi potworami, ludzie zaczęli uciekać się do wszelkiej mistyki i magii.
Sypali sól przed drzwi, czy zaczęli wieszać różne amulety. Niektóre z tych metod działały, a inne nie robiły na potworach żadnego wrażenia. Ludzie po prostu zaczęli ginąć niezależnie od pory roku czy nawet dnia. Chłopi ginęli w trakcie żniw z rąk południc, myśliwi od pazurów leszego, bawiące się przy rzece czy stawie dzieci były porywane przez utopce, a nawet ludzie zaczęli ginąć z rąk wampirów we własnych domach. Czy to był właśnie powód, dla którego stworzono Wiedźminów? Trudno powiedzieć, bo przede wszystkim mamy do czynienia z dwoma wersjami stworzenia Wiedźminów, jedną napisaną przez C D Projekt Red i drugą napisaną przez Andrzeja Sapkowskiego w jego najnowszej książce, która miała premierę w grudniu. Na szczęście obie wersje mają ze sobą całkiem sporo wspólnego. W obu wersjach to władcy północnych królestw zlecili magom stworzenie wojowników o nadludzkich zdolnościach. Według kanonu C D Projektu królowie rozkazali swoim magom stworzyć wojowników o nadludzkich umiejętnościach, potrafiących dodatkowo posługiwać się magią, aby chronili oni mieszkańców północnych królestw przed potworami. Ostateczny wynik mutacji rozczarował jednak większość magów, którzy zaczęli nazywać stworzonych przez siebie mutantów wiedźminami, szarlatanami zdolnymi jedynie do zwykłego czarowania. Ale kilku renegatów, na czele z Alzurem, postanowiło potajemnie pomóc monarchom, którzy byli zainteresowani kontynuowaniem eksperymentu i po jakimś czasie udało im się stworzyć ostateczny zestaw prób i mutacji. W ten sposób powstał Zakon Wiedźminów, organizacja szkoląca zmutowanych zabójców potworów, aby ci likwidowali monstra za pieniądze. Po czasie jednak zaczęło dochodzić w zakonie do konfliktów między wiedźminami, przez co zakon upadł, a w jego miejsce powstało kilka wiedźmińskich szkół szkolących wiedźminów na różne sposoby. Były to cechy niedźwiedzia, żmii, kota, mantikory, gryfa i wilka. Z kolei według kanonu Sapkowskiego, czyli szczerze mówiąc tego oryginalnego, a dokładniej wedle słów wiedźmina Prestona Holta, lata temu królowie pragnęli posiadać własną przyboczną armię, jednostkę do zadań specjalnych, złożoną z niesamowicie sprawnych i niepokonanych w walce nadludzi. Z pomocą przyszli im czarodzieje, a mianowicie elitarna grupa magów zwana wtedy Kręgiem. Postanowili oni stworzyć nadczłowieka, coś będące pierwszym stopniem do ewolucji całego gatunku ludzkiego. Chodziło im o stworzenie przejściowej formy, z której poprzez dobór naturalny miała powstać lepsza rasa ludzka. Korzystali z różnych metod. Niektórzy czarodzieje próbowali ożywiać wyselekcjonowane trupy i ich ulepszać, inni zaś koncentrowali się na płodach w łonie matki, a jeszcze inni postanowili wziąć na warsztat maleńkie dzieci. Po jakimś czasie udało im się stworzyć odpowiednie mutageny, anatoksynę, hormon i wirusa. Potem pracowali nad magicznymi formułami i gdy już wszystko zostało opracowane, jeden z czarodziejów, którzy pracowali przy tym projekcie, wykradł wszystkie materiały i uciekł. Po ucieczce czarodzieja renegata inni zaczęli oskarżać go o różne rzeczy, między innymi chęć zdobycia władzy nad światem.
Jeszcze inni zaczęli przypisywać mu jednak szlachetniejsze pobudki, że ten chce stworzyć nadczłowieka nie dla władzy, lecz dla wspólnego dobra. Dla dobra ludzi, którzy wyjątkowo cierpieli z powodu potworów, które potrafiły wręcz uniemożliwić im normalne życie, czy życie w ogóle. Renegat niedługo potem umarł, lecz zdążył stworzyć laboratorium, w którym jego uczniowie zaczęli tworzyć wiedźminów. Owe laboratorium znajdowało się na północy, w starej cytadeli Mirabel. Później wśród uczniów Renegata zaczęły pojawiać się różnice zdań co do tego, jakimi metodami tworzyć wiedźminów, przez co doszło do rozbratu i z jednej placówki zrobiły się trzy. Powstały Kaer Morhen oraz Beangrut, gdzie znajdowała się siedziba wiedźminów cechu kota. A jako że wiemy o trzech wiedźmińskich szkołach pojawiających się w książkach Sapkowskiego, być może Mirabel stało się siedzibą gryfów i to stamtąd pochodził wiedźmin Coen, który przecież pochodził właśnie z dalekiej północy. Tyle jeżeli chodzi o powody oraz historię powstania wiedźminów. Zarówno w kanonie Redów, jak i Sapkowskiego jest mowa o tym, że różne placówki tworzące wiedźminów tworzyły zabójców potworów, korzystając z nieco innych metod. Ale trzeba przyznać, że zdecydowanie bardziej rozbudowali te kwestie Redzi, którzy dodali do wiedźmińskiego świata też większą ilość szkół. Pomimo różnych systemów szkoleń i mutacji, faktem jest, że we wszystkich szkołach mutacje przeżywało zaledwie około jeden na dziesięciu adeptów. Selekcja była więc naprawdę potworna. Sam Preston Holt uważał, że przeprowadzanie mutacji zakrawało o zbrodnie. Różne sposoby szkolenia i mutacji miały jednak wpływ na końcowy produkt, że tak to ujmę. I tak gryfici często byli postrzegani chyba najbardziej pozytywnie, niektórzy przypisywali im wręcz rycerskie cechy. Na złą reputację nie mogły narzekać także wilki. Niedźwiedzie wydawali się być tymi najbardziej wypranymi z emocji, byli totalnymi indywidualistami, nie tworzącymi więzi nawet między członkami własnego cechu. Najgorzej było jednak w przypadku kotów. Można powiedzieć, że niektóre z mutacji wdrażanych w cechu kota nie było za bardzo udane, czego efektem byli często sadyści, psychopaci i szaleńcy. To oni w dużej mierze mieli wpływ na późniejszą złą reputację wiedźminów. Przyczyn upadku wiedźmińskiego cechu było kilka. Zacznijmy od tego, że przede wszystkim wiedźmini im lepiej i bardziej sumiennie pracowali, to tym mniej mieli roboty. Dosłownie sami się jej pozbywali, co doprowadziło do tego, że są coraz mniej potrzebni. Zostali stworzeni, żeby uczynić świat bezpieczniejszym, wolnym od potworów i faktycznie udało im się zdecydowanie poprawić sytuację związaną z potworami na północy kontynentu. Doprowadziło to do wielu kuriozalnych sytuacji. Zanim stworzono wiedźminów, ludzie musieli otaczać wsie potrójnym ostrokołem, a karawany kupieckie przypominały przemarsze zaciężnych wojsk. W czasach wiedźmińskiej sagi zdarzają się już sytuacje, kiedy jakiś baron nie pozwala zabić widłogona, bo to ostatni żyjący drakonid w promieniu tysiąca mil, a troll, którym niegdyś straszono dzieci, zżył się z ludźmi, pilnuje i naprawia most, przy czym pełni dodatkowo rolę lokalnej atrakcji. Ciężkie czasy dla wiedźminów. Pewnie Geraltowi wiodłoby się jeszcze gorzej, gdyby wcześniej nie doszło do kilku pogromów i upadków wiedźmińskich szkół.
A jak do nich doszło? Powody były różne w zależności od szkoły, ale ostateczny efekt mniej więcej ten sam. Cech niedźwiedzi przestał funkcjonować po tym, jak wiedźmini nie wywiązali się z umowy dotyczącej pozbycia się wampirów. Sfrustrowani ludzie ostatecznie woleli dzielić góry z potworami niż z wiedźminami, po czym postanowili zniszczyć szkołę, a jako że niedźwiedzie nie mieli ze sobą żadnych więzi, nawet nie stanęli do jej obrony, tylko odpuścili i każdy udał się w swoją stronę. Gryfici posiadali w swojej szkole bardzo bogatą bibliotekę, którą nie chcieli się jednak dzielić ze światem zewnętrznym. Z tego powodu grupa magów postanowiła zesłać na ich warownię lawinę, która doprowadziła do śmierci wielu wiedźminów i zniszczyła ich siedzibę. Żmije miały zostać wchłonięte przez cesarza Nilfgaardu, lecz po nieudanej próbie wchłonięcia cechu uzurpator rozkazał swojej armii zniszczyć ich twierdzę, a sami wiedźmini tego cechu byli zmuszeni do rozproszenia się po całym imperium i mieli zakaz wstępu do większych miast. Większość przedstawicieli cechu Mantikory zginęło w walce z wielkim żywiołakiem ognia, przy czym Mantikory zawaliły zlecenie dla zerrikańskiej monarchini. Potem Zerrikania odwróciła się od Manticore, a tak naprawdę ich los był zależny od tamtejszych władców. Jeśli chodzi o koty, to wiedźmini tego cechu posiadali dwie szkoły w swojej historii, gdzie pierwsza z nich mieściła się na zamku Styga i wiedźmini tego cechu trudnili się nie tylko zabijaniem potworów, ale też pracowali jako płatni zabójcy czy szpiedzy. Należący do tej szkoły magowie próbowali stworzyć wiedźminów całkowicie wypranych z emocji i brutalnie traktowali swoje nieudane egzemplarze. W końcu części tych nieudanych egzemplarzy udało się uciec i dogadać ze Scoia'tael, a po jakimś czasie szkoła kota na zamku Styga znalazła się na celowniku monarchów. Nim jednak królewska armia zaatakowała siedzibę kotów, sami uciekinierzy ze szkoły kota włamali się na zamek Styga i zamordowali tamtejszych magów. Tak osłabiona szkoła nie była w stanie uchronić się przed królewską armią. Następnie resztki kotów, które przetrwały, stworzyły nową szkołę. Mobilną karawanę Dynmarw, do której rekrutowali wyrzutków i renegatów z innych szkół, a odmienne procesy przeprowadzanych przez nich mutacji sprawiły, że byli pogardzani nawet przez inne wiedźmińskie cechy. Ostatecznie ich karawana upadła przed rokiem tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim. Opisywane przeze mnie upadki szkół oparte są o kanon C D Projektu, bo Sapkowski nie zdradził zbyt wielu informacji o szkołach Kota i Gryfa, ale wiemy, że ich siedziby noszą w książkach inne nazwy. O upadku Kaer Morhen i co za tym idzie Wiedźminów cechu Wilka dowiedzieliśmy się sporo z najnowszej powieści Andrzeja Sapkowskiego, czyli Rozdroża Kruków. Miał on miejsce w roku tysiąc sto dziewięćdziesiątym czwartym, kiedy to fanatyczny tłum zaatakował warownię Wiedźminów. Bezpośrednią przyczyną tego wydarzenia była publikacja paszkwilu Monstrum albo Wiedźmina Opisanie, który oskarżał Wiedźminów o wszelkie zło na świecie. Za jego napisanie i rozprzestrzenienie odpowiadał czarodziej Artamon z Azgud oraz jego kochanka markiza Cervia Herrada de Grafiacane. Ich motywacją była osobista tragedia. Ich syn, pewien arogancki młodzieniec, zginął po bójce w karczmie. Ktoś rozpuścił plotkę, że jego przeciwnikiem był Wiedźmin, co wzbudziło nienawiść Artamona do Wiedźminów. W ramach zemsty po latach wydał on anonimowo oszczerczy traktat i wspólnie z kochanką sfinansował oraz uzbroił tłum, który napadł na Kaer Morhen. Podczas masakry w twierdzy przebywało ośmiu Wiedźminów. Siedmiu zginęło, a jeden, Preston Holt, dawniej znany jako Reindert, uciekł i został uratowany przez kapłanki Melitele. Ze względu na swoje tchórzostwo został wyklęty przez Vesemira. Później wilki przez jakiś czas szkoliły jeszcze wiedźminów, lecz na coraz mniejszą skalę. Ale do tych wszystkich tragedii doprowadziły nie tylko pojedyncze incydenty. Przez lata w społeczeństwie rosła niechęć do wiedźminów. Z pewnością po części odpowiedzialne za to były działania kotów. Jeden z wiedźminów tego cechu o imieniu Brechen jeszcze w roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym, czyli w czasach, kiedy wiedźminów nie było już zbyt wielu, dokonał rzezi w Jelo na miejscowej ludności. Tylko że nawet już nie licząc kotów, ciemne chmury zbierały się nad wiedźminami od dawna, a oni zdawali się nie zwracać na nie uwagi. Wiedźmini nigdy nie byli lubiani, ponieważ nie spoufalali się oni za bardzo z ludźmi, odgradzając się od nich podobnie jak czarodzieje. Zbudowali w ten sposób wizerunek raczej chłodnych jednostek, podróżujących od zlecenia do zlecenia, zabijających potwory i odbierających zapłatę. Z czasem dorobili się reputacji mrukliwych najemników, a nawet rzekomo chciwych oszustów, którzy sami sprowadzali bestie, by potem zarabiać na ich eliminacji. W ludowych powieściach zaczęto opisywać ich niemal jako demony, krwiożercze istoty mordujące zarówno potwory, jak i ludzi. Niektórzy wiedźmini co prawda próbowali w jakiś sposób walczyć z tymi oszczerstwami, ale większość machała na to ręką, wierząc, że strach ludzi przełoży się na szacunek dla wiedźminów. Był to jednak ogromny błąd. Z czasem faktycznie zaczęto postrzegać ich jako nienaturalne twory powstałe z plugawych czarów. Ludzie pluli na ich widok, rzucali przekleństwa i unikali jak zarazy. A wkrótce ta nienawiść zaczęła być jeszcze dodatkowo podsycana, czego przykładem może być powstanie wspominanego przeze mnie dzisiaj Monstrum albo Wiedźmina opisanie. Nastała wrogość wobec wiedźminów, aż w końcu tłumy rozjuszonych fanatyków ruszyły na wiedźmińskie szkoły.
Dawniej Kaer Morhen było pełne życia. Na stałe mieszkało tu piętnastu wiedźminów. Przygotowywali i trenowali chłopców mających przejść próby. Tylko oni znali tajemnicę przemian. Na zimę do warowni wracali wiedźmini ze szlaku, ci, którzy nie znaleźli swojego miejsca wśród ludzi. Przed bitwą w Kaer Morhen przebywało dwudziestu trzech wiedźminów i czterdziestu uczniów. Mało. Cholernie mało, wziąwszy pod uwagę tłum fanatyków, z którymi mieli się zmierzyć. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło. Później mówiono, że była to reakcja spontaniczna, nagła i niemożliwa do przewidzenia eksplozja słusznego gniewu, zrodzona przez niechęć do wiedźminów. Faktem jest, że ktoś rozmyślnie podjudzał i szczuł tłuszcze. Rozdawano nawet ulotki, wstrętny paszkwil, który specjalnie wyznaczeni podżegacze czytali chłopstwu. Faktem jest również, że mimo druzgocącej przewagi liczebnej fanatycy nie zdobyliby twierdzy, gdyby nie pomoc czarodziejów. Przeżyłem jako jedyny. Przez przypadek, przeoczenie. Nie oszczędzili nawet najmłodszych chłopców. Przejdź się po murach, wilku, popatrz na szkielety. Może znajdziesz ulotkę, kiedyś były ich setki. Przeczytaj ją i zapamiętaj, jako przestrogę, do czego zdolni są ludzie.
No dobrze, sporo wiedźminów zginęło w pogromach czy w walce z potworami, bo przecież ich zawód obciążony jest sporym ryzykiem. Ale w takim razie, dlaczego nie tworzy się dalej większej ilości wiedźminów, albo wręcz dlaczego nie tworzy się ich w ogóle? Po pierwsze, dlatego, że w związku z upadkiem wiedźmińskich szkół, uszkodzona albo nawet zupełnie zniszczona w wielu przypadkach mogła zostać potrzebna do tworzenia wiedźminów aparatura. A nawet jeśli aparatura przetrwała, jak to było bodajże w przypadku szkoły wilka, to nie żyją już niestety czarodzieje potrafiący ją obsługiwać i posiadający odpowiednią wiedzę o mutacjach, a jak wiadomo proces wiedźmińskich mutacji był bardzo skomplikowany. Nie mówiąc już o tym, że mogłoby brakować reszty personelu, bo przecież w masakrach zginęło także mnóstwo wiedźmińskich nauczycieli. Ale można by zapewne przeszkolić w jakiś sposób nowych czarodziejów i zapewne znaleźliby się wśród nich chętni, a także zacząć szkolić wiedźminów na nowo. Tylko że kolejną przyczyną mniejszej lub zerowej produkcji wiedźminów jest także to, że czasy się po prostu zmieniły, potworów faktycznie jest już mniej niż wcześniej i społeczeństwo nie potrzebuje już takiej ilości zabójców potworów. Być może wystarczą ci, którzy jeszcze żyją i działają. Ale najistotniejszym powodem jest to, że żyjący obecnie wiedźmini sami nie chcą, aby tworzono nowych zabójców potworów. Dlaczego? Jeszcze zanim Geralt, Eskel czy Lambert stali się pełnoprawnymi wiedźminami, starsi od nich wiedźmini postanowili zakończyć produkcję wiedźminów, głównie z powodu brutalności i nieprzewidywalności mutacji. Próby przeżywał zaledwie jeden na dziesięciu chłopców, a skutki uboczne były często tragiczne. Mutageny ulegały degradacji, a błędy przy ich tworzeniu sprawiały, że proces stawał się coraz bardziej niebezpieczny. Z czasem uznano, że dalsze eksperymenty są nieetyczne. Wiedźmini sami doszli do wniosku, że to graniczy ze zbrodnią. Ostatecznie zaprzestano prób całkowicie, ale było już za późno, by kolejne pokolenia wiedźminów nie zdążyły się pojawić. Dlatego po kontynencie chodzą jeszcze znani nam wiedźmini. Ale tak naprawdę Geralt, Eskel czy tym bardziej Lambert mieli być jednymi z ostatnich wiedźminów. Z gier wiemy, że Lambert, Eskel, Geralt i Vesemir trzymali się swoich przekonań co do tego, żeby nie tworzyć następnych zabójców potworów.
Ech, dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Yennefer, co chcesz zrobić z Umą?
Mówiłam, że powiem jutro.
Czyli teraz. Jest po północy.
Poddam go próbie traw, ale tylko...
Że co, kurwa?
Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić Wiedźmina?
Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo...
Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył?
Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić umie dawny kształt, trzeba wpierw... Jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją uformować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w Wiedźmina.
Jaka jest szansa, że Uma przeżyje?
Niewielka. Ale nie mamy innego wyjścia.
No chyba że Vesemir go odczaruje na parę z szaleju.
Żebyś się nie zdziwił. Staruszek swoje wie.
To będzie pierwsza próba od lat, od dekad.
Wiedziałam, że wam się to nie spodoba.
Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane i tak powinno było zostać.
Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów.
Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać.
Może innym razem. Komu kolejkę?
A co dalej? Teoretycznie, jak już mówiłem, można by spróbować odtworzyć proces mutacji i tworzyć nowych Wiedźminów, ale fabuła trzeciego Wiedźmina na to nie wskazywała. Sporą wątpliwość w temacie dalszego nietworzenia Wiedźminów zasiał jednak trailer Wiedźmina cztery, na którym możemy dostrzec u Ciri kocie oczy oraz medalion Rysia. Oznacza to, że Ciri najprawdopodobniej przeszła mutację i została pełnoprawną Wiedźminką. I kto wie, być może powstała nowa szkoła, cechu Rysia, tworząca nowych Wiedźminów, którzy być może znowu są potrzebni. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym, jak potoczą się losy Wiedźminów na kontynencie i czy nie licząc Ciri, pojawią się jeszcze inni, nowi zabójcy potworów. Zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Facebooka i TikToka. Na razie.